Tutaj.
Powoli, powoli, wolniej, wolniej, wolniej.
Teraz trening czy to jest teraz bój?
Bo oni nadążą za nami, wolno.
Czekaj, jeden za mną.
To a Stefan?
Trening bojowy. Dawaj, ja jestem w środku, idź po mojej prawej stronie.
A Stefan? A Stefan to ze Stefanem jest Humvee.
Gdzie jest Stefan?
Humvee!
Stefan zostaje.
A co z pojazdem?
Hammer ma zostać obsadzony z P K M.
Stefan, zostajesz tutaj i będziesz nas osłaniał, słyszysz mnie?
E, Pete, e, wydaje mi się, że e, Bradley za, za szybko jedzie, wyje, wyjechał na przód, my nie, nie, teraz go nie, w ogóle nie osłaniamy, może dostać R P G.
Dobra. Hiena za mną.
Sierżancie, uważajcie, ten Bradley chce was rozjechać.
Dobra.
No, zgadzam się z tobą.
To trzeba to najpierw to zameldować, bo on, bo on nie wie, gdzie my jesteśmy w tym momencie.
Kaptur, pamiętaj, że to w kierunku sześćdziesiąt siedem sto dwadzieścia się kierujemy.
My nie będziemy go gonić, nie, bo to nie o to, to chodzi.
Prawa strona nasza.
No tak, rozumiem. E, modry, przejedź jeszcze pięćdziesiąt metrów na prawo.
Przerwa, przerwa ćwiczenie, przerwa ćwiczenie. Nowe rozkazy.
Modry, stój.
To jest, to są ćwiczenia, czy...
Dowódcy wioski mają się zameldować na wylocie wioski przy Hummerze.
Uwaga, widziałem jakiś czarny pojazd na azymut dwieście dwadzieścia, dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści.
E, przy którym wylocie wioski?
No, za, no.
Okej, oni już raportują. Cywil, kobieta w zabudowaniu.
Przy tym Hummerze.
czterdzieści.
E, modry, utrzymaj pozycję, zostań na strzelcu. Dobra, wracamy do Hummera.
Nie wszyscy.
A, tu mi Klisz. Kizior, powiesz mi więcej, co się działo, bo ja...
Tylko dowódcy.
Aj Boże.
Bogdański, serce Bogdański, dostaliśmy rozkaz przerwania ćwiczeń i wycofania się na pozycję wyjściową.
Mikrisz, tutaj.
Tutaj znaczy się?
Do Hummera wracaj się.
Okej.
A ty jesteś tutaj. A kto tam poszedł?
No jestem. No ten drugi, R T O.
Maro! Maro! Wracamy do Hummera.
Dostałeś. Zostań
Tylko ja mam się tam zameldować?
Tylko dowódcy.
Dobra. E, idźcie do, do Bradley'a i po jednej, po drugiej stronie się ustawcie.
No, no. Ja biorę lewą, ty prawą, co?
Kizior melduje się. Ciężki?
Czekaj, Kizior, bo kurwa burdel taki, że trzeba to jakoś ogarnąć.
Kabzior? Kabzior?
Co tam, Maro?
Dostałem informację, że mamy wycofać pojazdy.
Wycofać z wioski, tak?
Na pozycje początkowe.
E, przyjąłem.
Mam przekazać?
E, mm, przekaż dowódcy, tu stoi po drugiej stronie pojazdu. Zresztą on chyba jest w łączności.
Mm. Okej.
I się wycofać Bradley'a bliżej tutaj, żebyś go miał pod okiem.
A wracam do tego.
Mm, przyjąłem. Madryt zgłosi.
W porządku. Ja nie mam przerwali. Co się dzieje, sierżancie?
Nie wiem, wiem, że był rozkaz dowództwa przerwać ćwiczenia i udać się natychmiast na pozycje wyjściowe. Zawiń, prawdopodobnie wracamy tą drogą, którą żeśmy przyjechali.
Jech.
No pałęta się tu cały czas, no ale... Najchętniej bym go sprzątnął.
Dobra.
W sumie to płacą mu za przekazywanie wiadomości.
Słyszysz?
Nie wiem, czy w naszej armii płacą tak dobrze, jak u niego w gazecie.
Ale robota trochę uczciwsza.
Tak rozumiałem jeszcze niedawno.
Jakiś Kamil Burczak. To na drugi raz potwierdź, usłyszałeś potwierdzenie.
Mówisz o tym pojeździe tego pismaka?
Podobno był na trzech kampaniach.
Dostałeś potwierdzenie drugiej serii ostrzegawczej.
Ani z niego farta.
No chyba dowództwo się wkurwiło, że nam tak długo szło do...
Jakby coś, ja też słyszałem, że dostałeś.
Guza.
Patrzę
Właśnie tak, zwinęliśmy się z tej ulicy szybko i teraz się nie dzieje.
Tego
Wojsko.
że
Właśnie.
No mnie również.
Ten mur tu po prawej też mnie niepokoi.
druga droga wjeżdża
Panowie, sto czterdzieści pojazd.
pada,
Trzymaj.
wszystkie budynki.
Albo, albo
Albo
Wiesz, nie za bardzo możemy, dopóki nam nie pozwolą, nie? Lepiej się rozglądaj po prostu.
Kojot dwa dwa, pierwszy odbiór.
Nie ma się szkodzić. Nie mamy żadnych
<laughs> Hej, za dużo ostatnio w naszym oddziale.
Ale, mam, ale mamy tutaj pilnować frontu naszej kolumny, więc za bardzo nie możemy opuścić naszej pozycji.
Jeżeli na pozycji żebyśmy
I niestety masz rację, żołnierzu.
to się
Konieczny, ty masz K M, wysiądź z Hummera i ustaw się po lewej stronie. Filuj na te wzgórza.
jeden,
Jakby się coś zaczęło dziać, to chociaż otworzymy ogień. A z Hummera to nie jesteśmy w stanie prowadzić ostrzału.
jeden macie bardzo mało
Zrozumiałem.
Jestem na zewnątrz.
wzgórza,
Dobra.
Bradley musi być takim posunięciu, żeby miał wizję, na ostrzał mówiąc wyżej.
Ja no właśnie, teraz
Jeżeli czujecie, czujecie,
Dobra, ja, ja w tym momencie mam czterech ludzi. Łącznie do obsłużenia Bradley'a. Dwóch muszę, odpala na Bradley'a, zostałem i dwa panowie. Znowu jeden
nie wystrzel za
On ma cały Zakala jeden.
Ja miałem
Jedna trzecia została na, na, na
i ostrzeł. Zdejmijcie strzelców z Hammeya,
Deliberują i deliberują, a my tak na tej drodze palanty sterczymy.
My kiedy zaczynamy? Jak masz koordynaty?
A tak panowie z innej beczki. E, ja mam Akara z Akogiem, ale ten Akog ma tutaj taki celownik e, kolimatorowy. Jest możliwość e, w armii, w tym Arrowheadzie e, celowanie przez ten kolimator, a nie przez Akoga?
E, jest, naciskasz na klawiaturze numerycznej nad ósemką slasha.
Mówisz o takim celowniku po lewej stronie broni.
Działa?
Nie. A działa, działa, masz rację.
Czy...
Dzięki.
Proszę bardzo.
Stefan, wysiadaj.
A, jeszcze jedna rzecz.
Poczekaj.
W przypadku
E,
się zacznie dziać,
Echo, echo, tu Foxtrot, zgłoś się odbiór. Tu, tu Foxtrot, tu Echo, zgłoś się odbiór.
Słyszysz mnie teraz w samochodzie?
Foxtrot, Foxtrot, ogłaszam alarm bojowy, ogłaszam alarm bojowy. Otrzymałem z punktu November, w którym znajduje się nasz wysunięty posterunek umocniony, że zostali zaatakowani przez silne zgrupowanie wroga. Eee, jesteście jedynym wolnym od...
Panowie.
Przeładujcie.
Akcja.
Nie ruszaj tym gównem.
Modry, nie manewruj. Dobra, Stefan, wsiadaj na kierowcę do Bradley'a.
Jakby coś gotów, to cały czas prosto tą drogą.
Właśnie. Ja wiem o tym, mam nadzieję, że... Tak,
Tak, wiem.
Nie ruszaj tym pierdolonym stałym chujowcem.
Docelowego bierzecie
Posterunek naszych Są zaatakowane przez bardzo silny...
Z jaką prędkością te puszki są za nami w stanie jechać?
Jak November ma nas dogonić, to
Okej. Może już ruszmy.
Jeszcze się nie zapakowali do...
Szymaro.
<laughs> A może Geriawit albo jakieś inne krasna, żeby trochę energii mieli.
Eee, do kamera.
No okej. Szymanowski, słyszałeś yy, meldunek?
Tak, słyszałem, że udajemy się do November, mamy
Co to jest?
Do, dobra, to, to do wozu.
wspomóc tam naszych.
Eee, jesteś?
A zaraz dostaniemy koordynaty tego miejsca, po dotarciu tam yy, jeszcze nie mam dokładnego punktu spieszenia piechoty, ale nastąpi spieszenie piechoty, będziemy działać w dwóch zespołach, K J jeden, K J dwa, my będziemy poruszać się lewą stroną, a prawdopodobnie drogi albo jakiegoś tam
Stefan, e, miałeś przyjąć na kierowcę do Bradley'a? Tego, tego tutaj zostawię. Tylko
Ale szybciej, szybciej, tylko że ta...
punktu, yy, natomiast yy, K J jeden będzie się poruszać prawą drogą, yy, prawą
Kierowca on tam nie wejdzie, bo
Modry,
stroną drogi, czy tam jakiegoś punktu, prawda? Yy, nastąpi, nastąpi spieszenie piechoty, czyli tylko szakale jeden, ty zostaniesz w Hummerze, będziecie się poruszać bardzo powoli przed nami.
kurde, no nie mogę obstawić dwóch i jeszcze mieć desant, no. Ilowa, pięć Przyjąłem.
W razie jakiegokolwiek ostrzału dostaniecie rozkaz flankowania pozycji, ale to zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie.
Kto to powiedział?
Póki co zostajecie w Hummerze, prowadzicie kolumnę i jedziemy do zespołu, ok?
Jak na szyły, szyły szybkiego, szybkiego reagowania, to bardzo szybko reagujemy.
Tak jest, jedziemy wzdłuż drogi, czy jakaś inna marszruta jest planowana?
Dobra. A jeszcze nie wiem, zobaczymy jak, jak to będzie, bo nie mam żadnych punktów w ok?
Dobra, czekamy w takim razie na wytyczenie kierunku wjazdu.
Dobra.
Słabo.
Dobra, Hiena za mną.
Pierwszy pojazd to w ogóle...
Miklisz, e, kierowca.
A czy my jesteśmy pierwszy pojazd?
My będziemy pierwszy pojazd.
A ja?
Hurra!
O, Avalon się nam rozgadał.
Nie mogę tylko jako strzelec, bo w środku jest e, jako kierowca.
Nareszcie! Zobaczył, że swoje chłopaki.